Cześć, witajcie drodzy widzowie Strefy Obrony. Jesteśmy na lotnisku Okęcie w Warszawie. Za mną, jak widzicie, jest dość ciekawa maszyna, nadal dość rzadka w Europie, mimo wszystko. O czym mówimy? Jesteśmy na prezentacji e, maszyny K C trzysta dziewięćdziesiąt od firmy Embraer. Embraera skądinąd znanego w Polsce, ale raczej z produktów cywilnych, z maszyn rodziny Embraer sto siedemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt. Za nami jest jednak bardzo ciekawy produkt, pierwszy samolot transportowy, wojskowy, który ta firma zaprojektowała, który, który ta firma buduje i który, co ciekawe, jest przedmiotem bardzo dużego zainteresowania, w tym państw europejskich, państw Unii Europejskiej, państw NATO. Mówimy o siedmiu lub ośmiu, w zależności czy mówimy o Unii Europejskiej czy o NATO, NATO krajach, które K C trzysta dziewięćdziesiąt zamówiły. To jest maszyna, która jest bardzo młoda. To jest de facto dziesięć lat. To jest maszyna, która ma konkurować, konkuruje tak właściwie z klasyką, klasyką klasyki, czyli Herkulesami, C sto trzydzieści kolejnych wersji, najnowsza to, to oczywiście J. Jeżeli, zanim, zanim zdążycie zapytać, jaka jest różnica pomiędzy K C trzysta dziewięćdziesiąt a Herkulesem, e, to jest maszyna podobnej klasy, przewożąca podobną ilość ładunku i masę, troszkę więcej, natomiast to, co jest największym wyróżnikiem, co zapewne widzicie, to są silniki turboodrzutowe, czyli zamiast tych silników turbośmigłowych, które zapewniają, zapewniają mniejszą prędkość, tak po prostu, mniejszy pułap, mamy silniki turboodrzutowe i to, co Brazylijczycy cały czas starają się, e, tutaj akcentować, ta maszyna latając szybciej jest w stanie zrealizować albo więcej misji transportowych, albo taką pojedynczą misję zrealizować właśnie szybciej. Poza tym to maszyna, która ma możliwości między innymi tankowania w powietrzu, rzecz bardzo interesująca, bardzo ważna na przykład w kontekście naszych F A pięćdziesiąt. To jest oczywiście tankowanie metodą kosza, czyli nie mamy boomu, nie zatankujemy F szesnaście w naszej wersji albo F trzydzieści pięć A w naszej wersji, ale już, y, hafiki jak najbardziej. Y, jeszcze, y, jeszcze może trochę o ofercie przemysłowej, ponieważ, y, Brazylijczycy akcentują, że oni w każdym kolejnym kraju są w stanie zaproponować te możliwości dotyczące serwisu takich maszyn na miejscu, ale też dołączenia do produkcji określonych części, w zależności oczywiście od rozmiaru zamówienia, tak? Ile takich maszyn potencjalnie moglibyśmy kupić, również produkcji na rzecz wszystkich krajów, które te maszyny, e, eksploatują i będą eksploatować. Bardzo ciekawa oferta. E, a na koniec już tak w ramach zupełnej ciekawostki, mi się ta maszyna zwyczajnie bardzo podoba. Jeden z najładniejszych samolotów transportowych, taki mini C siedemnaście. Tyle w imieniu Strefy Obrony z Okęcia. Do zobaczenia.
Będziemy za chwilę mieć okazję nawet polecieć tym samolotem, pokazać wam, jak to wygląda. Na ten moment, korzystając z tej krótkiej chwili, żebyście przynajmniej zobaczyli, jak na przykład wygląda szerokość całej kabiny ładunkowej. Rampy, czyli tego, co charakteryzuje samolot transportowy, to co widzicie za mną, za, za chwilę zapewne będzie zamykane, to jest rampa, to jest to, co znakomicie ułatwia transport dużych ładunków. Oczywiście i w naszych kasach dwa dziewięć pięć, i w Herkulesach, i w C siedemnaście takie urządzenia są. Natomiast to, co jest istotne w przypadku Embraera trzysta dziewięćdziesiąt, jest to, jak szeroka jest rampa, jak szeroki, szerokie jest światło tej rampy, jak szeroki jest przedział ładunkowy. Nie chodzi de facto o sam towar, chodzi o na przykład pojazdy, czyli no jeżeli nie jesteście w stanie wjechać, jeżeli ten gabaryt jest za szeroki, za wysoki, no to się nie uda. M trzysta dziewięćdziesiąt są tymi maszynami, które to światło mają bardzo duże, a to pozwala na przykład różnego typu pojazdy spokojnie w takim samolocie zmieścić.
Please take, take a seat now.
Cześć, tak jak mówiliśmy, w momencie, bo jedziemy na chwilę na górę, czyli do kokpitu K C trzysta dziewięćdziesiąt. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy tym, jak wyglądają stare analogowe maszyny, a jak wygląda nowoczesna linia. Tutaj chyba lepiej to pokazać, niż żeby patrzeć na mnie. E, mamy duże wyświetlacze ciekłokrystaliczne. To jest oczywiście pierwsza rzecz. To, co widzicie na wysokości twarzy pilota, czyli wyświetlacze przejrzenne H U D, czyli to, dzięki czemu pilot nie musi tak często patrzeć na przyrządy, patrzeć, opuszczać wzrok poza tym, co widzi za oszkleniem kabiny, tylko obserwuje otoczenie, a jednocześnie ma podstawowe dane pilotażowe przed sobą, e, cyfrowe karty podejścia. E, mamy stanowisko technika, który obserwuje również kwestie nawigacyjne, ale też kwestie załadunku, tego, jakie jest ważenie maszyny i tak dalej, i tak dalej. No, wiecie, tutaj, tutaj de facto nie odkryję Ameryki, jak, jak powiem, że to jest po prostu współczesny e, świat, a nie historia, jak w przypadku na przykład naszych używanych Herkulesów. E, no chyba nawet nie trzeba więcej tłumaczyć.